Jesteśmy w słonecznej Helladzie, w jej sercu, Atenach. Druga połowa wieku V przed Chrystusem. Największe niebezpieczeństwo, najazdy perskie grożące zagładą kulturze helleńskiej i Europie, odparte. Ludy Grecji sycą się wolnością. Wiosenny miesiąc marzec. Ucichły burze zimowe, a po błękitnym morzu w słonecznym blasku płyną okręty ze wszystkich końców małego, antycznego świata. Roi się w Pireusie i Atenach od zamorskich żeglarzy, obcych kupców. Panuje wszędzie ruch i radość. Zbliżają się święta Boga wesela i wina, Dionizosa. Na południowym stoku Akropolisu od szeregu dni słychać uderzenia młotów. Zwożą tam grube bele i deski, aby na czas odnowić trybuny ogromnego, mieszczącego 17 tysięcy ludzi, teatru. Uporządkować i ozdobić orchestrę, postawić ołtarz całopalny Bogu, pomalować i naprawić drewnianą szopę, scenę. Impresario uwija się, boć przecież wchodzi tu w grę jego interes. Dzierżawa, jaką płaci skarbowi, jest znaczna, opłaty teatralne małe, a po ostatniej katastrofie, kiedy załamały się spróchniałe trybuny, musi i o własnej skórze myśleć. Kobiety, mężczyźni, młodzi chłopcy, obywatele i metekowie, obcy przybysze, a nawet niewolnicy, wszyscy mówią o święcie wielkich, czyli miejskich Dionizjów. O tym, którzy z poetów mają wystawiać tragedie i komedie, na koszt których obywateli będą szkolone chóry, kto z efebów dostąpi zaszczytu udziału w procesji. Wprawdzie były widowiska dionizyjskie i w styczniu, podczas Lenajów, ale to nie Dionizje. Wreszcie nadchodzi upragniony dzień. W uroczystej procesji prowadzonej przez kapłana Dionizosa, wśród radosnych okrzyków tłumu, idą najpiękniejsi efebowie ateńscy z pochodniami. Idą archontowie, idą najgodniejsi obywatele, aby złożyć Dionizosowi ofiarę oczyszczalną z kozła Tragos. Młodzieńcy niosą do teatru posąg Boga, gdzie go ustawią w orchestrze na ołtarzu. Po złożeniu ofiary Archont ogłasza, którzy poeci wezmą udział w agonie i przeprowadza losowanie sędziów. Przed samymi zawodami pierwszy archont ogłasza program widowiska. Obecni są wszyscy dopuszczeni do zawodów poeci. Wyróżniają się purpurowymi szatami i wieńcami na głowach, każdy ze swymi aktorami opłacanymi przez państwo i kierownikami chórów. Archont przedstawia ich zgromadzonemu ludowi, który w ten sposób poznaje autorów, aktorów i porządek przedstawienia.